Do meczu jeszcze trochę czasu, ale na trybunach już czuć wzbierające napięcie. Niedługo transmisja. Serdecznie zapraszamy na dzisiejszy mecz. Spotkanie komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. To właśnie dziś inaugurujemy ten międzynarodowy turniej spotkaniem w fazie grupowej. Zapowiada się, że naprawdę będziemy mieli na co popatrzeć. Liczymy na dobrą formę i jednych, i drugich. Reprezentacja Polski zmierzy się z Islandią.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
I akcja zastopowana. Zobaczmy wyjściowy skład biało-czerwonych. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu 1-5-3-2, Jacku.
Na to właśnie wygląda. Zrobiło się teraz groźnie.
No to mamy rzut karny. Jeśli teraz go wykorzystają, to wyjdą na prowadzenie. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
Spójrzmy, czy będzie zaraz 1-0. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Piłka z 11 metrów zatrzepotała w bramce. Widzimy pasywność na linii bramkowej. Na pewno była nadzieja, że uda się łatwo schwytać piłkę.
Niepotrzebna strata, fatalnie zagrał. Arkadiusz Milik. Johannesson. Albert. Freeman. I tracą teraz posiadanie piłki. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego.
Próbuje teraz szczęścia. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Polacy wznowią grę z rogu. Jeden gol już jest, ale to dobre. Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
Piotr Zieliński z rzutu rożnego. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Milik. Znowu mają piłkę. Polacy grają do przodu. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Było tam przewinienie, ale jednak sędzia pozwala dalej grać. Nie utrzymali teraz piłki. I teraz piłka do Arka Milika. Szansa Milika. No proszę, bramka! Czyli mają już dwa gole przewagi. Przeciwnicy w tarapatach.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
I mamy stratę. Kiwior. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Dzisiaj to właśnie on skupia całą uwagę. Jest liderem klasyfikacji strzelców tych rozgrywek. Wkrótce zaczynamy transmisję. Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu.
Pracować będą dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że spędzimy razem najbliższe półtorej godziny. A dziś mamy dla Państwa interesujący mecz grupowy tych rozgrywek pucharowych. Reprezentacja Ukrainy zmierzy się z naszą drużyną narodową.
W fazie grupowej nie ma meczów nieistotnych, chyba że zapewniłeś sobie awans. Ważne, żeby ugrać przynajmniej punkt, a to zawsze gwarantuje emocje.
Czujne teraz sędziowanie, no i bardzo dobrze. Przerwana gra, bo są jakieś kłopoty ze zdrowiem. A teraz jedenastka meczowa reprezentacji Ukrainy. Zespół zagrał ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Oto wyjściowa jedenastka biało-czerwonych, a ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak, dokończymy później, bo jest groźnie.
A jednak offside, chociaż wydawało się, że podanie jest w tempo. Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania, ale na pewno sporo możemy się spodziewać właśnie. Świetna okazja! Bramka! Świetny początek! Teraz trzeba pójść za ciosem.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Doskonałe, pewne wykończenie, nie myli się, uderza mocno i słusznie. Z tak bliska nie ma co bawić się w półśrodki.
Mamy wznowienie, a Ukraina musi odrabiać straty. Muszą poszukać gola na remis. Bujalski. Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Poszedł odważnie do przodu. Obrońcy jakby zaskoczeni. Robią naprawdę sporo, żeby wyrównać. To nie była może stuprocentowa okazja, ale z pewnością widzieliśmy zupełnie przyzwoitą próbę.
Rzeczywiście niewiele zabrakło.
Freeman. Mocne wejście, ale czyste. Bujalski.
Dobra decyzja, udane przejście. Co zrobi w tej sytuacji? To było niezłe zagranie, ale zabrakło tam nieco precyzji. Czy trafi? I gol, proszę Państwa! Podwyższają prowadzenie, mają teraz dwie bramki przewagi.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. To trafienie to była czysta formalność. Krótki dystans i bez większych problemów kieruje piłkę do siatki. Brawo.
Bujalski. Mudryk. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Stepanienko. Aj, niewiele teraz zabrakło. Odważna próba.
Teraz zabrakło trochę szczęścia, Tomku. Niestety nadal do remisu potrzebują dwóch bramek.
Szansa! No i już po akcji. Buksa przy piłce teraz. Uwaga, ma szansę! Weszło! To jest hat-trick!
I jest powtórka. Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką. Aż miło patrzeć.
Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Bujalski. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.